Masz nowe mieszkanie? Przejmij licznik bez wychodzenia z domu. Masz nowe mieszkanie? Z E.ON nie musisz z niego wychodzić, aby przejąć licznik i podpisać umowę na prąd. Wszystko, co trzeba, załatwisz online. Bez wizyty w salonie, prosto, komfortowo, o dowolnej porze, 15 minut i gotowe. Jak to zrobić? Na początek wejdź na przejmijlicznik.eon.pl i wybierz, od kogo przejmujesz licznik. Jeśli kupiłeś mieszkanie z rynku wtórnego, potrzebny Ci będzie protokół zdawczo-odbiorczy spisany z poprzednim właścicielem lokalu. Jeśli odziedziczyłeś mieszkanie, przygotuj dokument poświadczający zakończone postępowanie spadkowe. Przejmując licznik od dewelopera, nie będziesz potrzebował żadnych dodatkowych dokumentów. Aby wskazać licznik, który chcesz przejąć, podaj jego numer i dane osoby, do której jest on obecnie przypisany, lub dane jej pełnomocnika. Jeśli jesteś klientem E.ON, podaj swój numer partnera handlowego. Jeśli nie, wpisz swoje dane i dokonaj autoryzacji za pomocą bezpiecznego transferu. Po weryfikacji przelana złotówka zostanie zwrócona na Twoje konto. Ok, wygląda na to, że mamy wszystkie potrzebne dane. Teraz wybierz ofertę dopasowaną do swoich potrzeb. Już tylko klik i gotowe. Wkrótce wyślemy Ci na maila dokumenty do zawarcia umowy. Podpiszesz je wirtualnie, po prostu klikając w link i gotowe. Przejmując licznik online, oszczędzasz czas i chronisz środowisko. Wybierz ekologiczne e-faktury zamiast papierowych rachunków i zyskaj do nich dostęp przez całą dobę w serwisie Mój E.ON. Więcej przydatnych informacji znajdziesz w kolejnych filmikach oraz na eon.pl i mójeon.pl. Do zobaczenia!